Łuszczewskiego. Łuszczewski teraz w poszukiwaniu Takato Sakaja. Ładnie Takato, szansa Takato, Takato! I nie ma bramki! Ależ to było w półfinałach, a nawet w finałach, bo w ostatnich latach Warta aż czterokrotnie grała w finale, tyle że Lepczyński oraz Ufir. Opiekunem gości jest pan Mateusz. I już szybko Alchiński do Szweda. Szwed z pierwszej piłki do Sakaja, Sakai do Koniecznego. Dobrze to wygląda, ale jak się skończy? Macie możliwość, to bardzo proszę, cieszę się z każdej tutaj łapki w górę, bo to dla nas też jakaś promocja. Oglądacie relację całkowicie za darmo, nic was to, proszę państwa, nie kosztuje, więc bardzo bym chociaż prosił Łuszczewskiego. Łuszczewski teraz w poszukiwaniu Takato Sakaja. Ładnie Takato, szansa Takato, Takato! I nie ma bramki! Ależ to było! trzydzieści trzy, dalej Igor Hipieri, cztery, pięć Antoni Babiak, sześć Igor Lewandowski, siedem Adrian Bielawski, kapitan. Chyba burmistrza na tym meczu nie ma, pani Małgorzaty Zimnej. Jeśli jest, to jest tylko jeden do zera. trzysta siedemdziesiąt widzów na żywo. No bardzo y, dobra frekwencja. Teraz y, Sakai y, rozciąga na prawo. Piłka do Koniecznego. No ruszać Stalowcy. Bartek Konieczny w kierunku Jasiaka. Jest Takato Sakai. Sakai do Wolka. Wolk czy uderzy? Uderza Wolk! No i tutaj Pryczkowski. Pryczkowski, Sakai przepuścił. Teraz Kaczor, Sakai. W spotkaniu Pawlo Wolk. Dobrze wrócił Sakato. Takato Sakai, przepraszam. Teraz chyba tylko cześć i do widzenia. Natomiast dzisiaj można już sobie z Japończykiem o piłce rozmawiać. To właśnie on teraz przy piłce. Takato Sakai w roli głównej. Sakai, teraz Jasiak, ponownie Sakai. Świetnie na lewą stronę. Jest Konieczny. No i może teraz Konieczny na pole. Będzie chyba już ostatnia szansa dla, dla gospodarzy dzisiejszego spotkania. Wini Yusuf, Sakai, Yusuf, teraz okazja, Wolk, jeszcze, jeszcze tutaj jest Sakai, spalony, spalony.